Ej, <laughs> ci inżynierowie napisali jakiś tam list, nie? Że oni nie chcą do Polski. Że tu doświadczyli przemocy. A co wy myśleliście, że jak będziecie gwałcić, mordować, kraść, to co wy tu będziecie robić? Tusk, powiedz mi jedno, szmaciarzu, jak oni mają się utrzymać w naszym kraju, skoro wjeżdżają tu z kartką, papierą i bez ani złotówki? Powiedz, bo wy tam jesteście z Platformy tacy elokwentni, mądrzy, ta wyższa inteligencja, wyższa pedofilia. Tam Trzaskowski chyba dofinansowania jakieś dał dla pedofilii, nie? Dajecie, lubicie. Donald, także w kampanii oczerniał y, prezydenta Karola Nawrockiego, że zna kogoś, zna kogoś. To gdyby tak podliczyć osoby z Europarlamentu, przeciwko którym toczą się postępowania, bądź przeciwko którym już zapadły wyroki, ale żeście se umarzali, tak ta szmata niemiecka Scholz, to kurwa wychodzi na to, Tusk, że ty jesteś człowiekiem o największych koneksjach przestępczych w tej części świata. Więc zasrańcu jebany, powiem ci tak, gorszą kurwą od ciebie jest tylko twoja matka, bo cię urodziła.